Witam serdecznie, Rita z tej strony. Dziś jest drugi dzień, moi drodzy, jak możecie zauważyć. Znaczy nie wiem, bo może to wyglądać na szarówkę, <laughs> ale nie, jest następny dzień. Jest 7 rano. Ta pani i tamta pani, co się... Gdzie ona siedzi? O tam się, o... Kurde, o tam siedzi. Jadą do Polski. Nareszcie stąd wyjeżdżają, wiecie? <laughs> Nie słyszałam. Czekamy na autobus, jedziemy na metro. Później na Syntagmę bierzemy autobus, który jedzie na lotnisko. Pożegnań nadszedł czas.
Pożegnania nadszedł czas.
Gdzie lecicie, dziewczyny? Przysuń się tu, bo żebyście były razem na kadrze.
Gdzie lecimy? Gdzie my lecimy?
Gdzie lecicie?
No, teraz zmiana kursu.
Tak?
Teraz idziemy na narty w zimne kraje.
<laughs> Ja ci dam narty.
Nie? Tak? No ta pa, swetry ma.
Coś, ale w autobusie...
A jeszcze nie wiadomo, może jeszcze wrócimy.
Ale w autobusie coś o Kubie mówiłaś. <laughs>
No taka kubanka koło mnie siedziała dupna, znaczy się szeroko dupna, bo to się tak mówi. No nie, no zmiana. No tak. Ciepłego trzeba teraz na zimne kraje.
Dobra.
Na narty mówię. Chodź, siadaj też, chodź.
Bye bye! Ktoś odlatuje z Grecji. Ha, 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 nareszcie.
Jeszcze. Tak, popatrz. 10:35 jest Budapeszt.
Nie ma do waszego kraju? Do Budapesztu lecicie?
No to zmieniamy, kierunek zmieniamy, tak.
No nie ma.
Nie ma. Tylko nam został Budapeszt. No
Trudno. Faktycznie nie ma.
Gdzie teraz uderzyć?
Na Santorini możecie lecieć.
nie, to też jest wyspa grecka.
No to nie chcesz? Przecież ciotka Janka nie chce Grecji opuszczać.
A no właśnie.
No.
To rozdzielamy się, ale ja mam bilety na mojej komórce.
O cholera.
Mogę.
Ja jestem zależna od niej.
No to pa, mamusiu. Widzimy się niedługo.
I gdzie nacisnąć? Na środkowy?
Nagrywa.
A, nagrywa. No to trzymajcie się.
Ciotka Janka jest kamerzystką.
Trzymajcie się zdrowo, miłego lotu.
Tak, dziękuję bardzo. Fajnie było. Pamiątka jest.
Nie maźgajcie się.
Patrzcie, dostałam w prezencie od mamusi klapki.
<laughs> Które już 9 lat w tej Grecji leżą.
Tak, cały czas u mnie w domu leżą. Jak przyjeżdża, to je nosi.
Czyli mamuśka zawsze może wrócić do swoich tych, nie?
Szykuj bilety, jedziemy.
Dobra, szukam biletu teraz.
Papa.
Na komórce.
Schodzą dziewczyny na dół, na dole będą im prześwietlać bagaże. Podręczne. Papa, papa. Papa, papa. Mają jeszcze 1,5 godziny do wylotu, ale już chciały jechać, bo ja jadę do domu. Pa! Widzimy się w Polsce. Ja już jestem na Ktelu, tu gdzie odjeżdżają autobusy dalekobieżne. Boże, jaka jestem czerwona. Ja na Ktel już zajechałam. Godzinę się jechało, a w ogóle już pod koniec zostały 3 osoby tylko w autobusie. No i kierowca wstał, jakby na światłach żeśmy czekali i się pytał, gdzie kto jedzie, no na jaką stację. No i że żeśmy wszyscy jechali tutaj <laughs> na tą końcową stację, to mówi, to już nie będzie tam zakręcał, bo musiał objazd zrobić, skręcić, zakręcić, parę stacji objechać. Mówi, to od razu walimy tutaj. No i tak żeśmy zaoszczędzili 10 albo 15 minut. Super. Ja lecę do domu na nogach, to mam tutaj niecałe 10 minut, raz, dwa. Jest 10 rano. Mama mi pisała, że już do samolotu wsiadają, więc spoko. Zdążę przynajmniej zrobić jakieś zakupy, bo laiki mam tutaj koło domu, koło stadionu, więc zdążę zrobić jakieś zakupy. Ugotuję coś, bo jak Kostek przyjdzie, żeby miał obiad gotowy. Ojeju.
Ile razy ja tędy będę przechodziła, nie? <laughs> Szok. W ciągu ostatnich miesięcy tędy przechodzę, kurde, nie wiem który, chyba 20 raz. Tak to wygląda w dzień. Zawsze wieczorami wam tu pokazywałam. Proszę bardzo. Proszę bardzo. O, tam autobus, gdzie wjeżdża, tam jest właśnie ta cała stacja. Ach. Dobra, idziemy do domu coś ugotować. I nie tylko ugotować, ale i od razu biorę się za pracę. Ja powiedziałam mamie, jak tylko wy wyjedziecie, codziennie po 20 godzin chyba będę pracowała. Serio, muszę nadrobić filmy, bo ja mam zaległe filmy, mam 35 vlogów do zmontowania i jak po prostu je zmontuję szybko, no dobra, to wpadną na tego YouTube'a, a jak nie, to kiedy one tam wpadną na tego YouTube'a? W grudniu? Vlogi z wakacji? Wiecie, o co chodzi, nie? Więc muszę się wziąć już za moje ciasta, za moje przepisy, bo sezon letni się skończył, a ja zawsze lipiec i sierpień sobie robię przerwę od YouTube'a z ciastami moimi. Nie piekę w ogóle i zaczyna się sezon. Wrzesień i powoli będę musiała szykować sobie przepisy na grudzień, żeby jak najwięcej przepisów porobić. No i to tyle, no. Czyli od dzisiaj zaczyna się codzienność życia, nie, rutyna codziennego życia i praca, praca i jeszcze raz praca. Bo od czerwca, jak Paula przyjechała z Karolą wtedy, no to sobie nieźle troszeczkę bimbałam, jeżeli chodzi o pracę. Dobra, tam z vlogami trochę nadgoniłam, ale no, miałam długie <laughs> wakacje w tym roku i działo się dużo, prawda? No, kto nie widział, to niech się cofnie do poprzednich vlogów, odkąd Karola przyjechała z Paulą. No, to byłam wiecznie, wiecznie zalatana. W sensie wiecznie coś się działo. Ale fajnie było. Fajnie spędzone wakacje. Cieszę się, że mama przyjechała z ciotką Janką. Fajnie było. No i trzeba wrócić do rzeczywistości. <laughs> Ciotka Janka nie chciała, widzieliście. Oj, nie chciała wracać. Ja już jestem koło domu, po lajkach jestem, mam parę rzeczy, dosłownie oliwki kupiłam, pomidory i ogórki.
Tak? Tak? A, jeszcze paprykę zieloną. Ja tak sobie teraz myślę, ale ja wam nie powiedziałam, że ja z lotniska wzięłam inny autobus. Nie ten X95, który jedzie na Syntagmę, tylko wzięłam sobie X93, który mnie przywiózł tutaj właśnie na stację, gdzie odchodzą autobusy dalekobieżne. Te tak zwane stare po polsku PKS-y, nie? Autokary. I ja mam tutaj po prostu bliżej do domu z buta, no wiecie, tam 8 minut. Więc zaoszczędziłam pół godziny czasu i zaoszczędziłam bilet na autobus jeden. Ja nie wiem, dlaczego ja stąd nigdy nie jeździłam, a wiedziałam, że stąd jeżdżą autobusy na lotnisko, ale nie wiem. Tak się kiedyś nauczyłam, z Syntagmy jeździć, się przyzwyczaiłam. Pewnie dlatego. No. Idę jeszcze kupić mięso. Kupię mięso mielone, zrobię kotlety mielone. Ale nie mam pieczarek, kurde. Ja jeszcze pieczarki wkrajam do środka, a nie szkodzi, zrobię bez pieczarek dzisiaj, tak tradycyjnie. Ja już w domku, jak widzicie, jednak dzisiaj na obiad nie będą kotlety mielone, znaczy kupiłam mięso mielone, ale będą te filety z piersi kurczaka, bo to szybciej. Ja kupuję zawsze mięso mielone na kotlety, nawet jak robię kotlety albo jak robię makaron z mięsem mielonym, to kupuję mięso pół kilo daję i daję 250 gramów tego mięsa świńskiego i wołowiny. Robię zawsze taki miks. No i tak spojrzałam na chatę i po prostu tutaj będzie generalne sprzątanie. <laughs> Tak, bo się zawsze sprząta i przed gośćmi, i po gościach. Więc będzie generalne sprzątanie. W ogóle tak myślę, żeby w przyszłym tygodniu, może jak już wypłata będzie, to kupić farby i pomalować w końcu to mieszkanie. Kostek powiedział, że mi będzie pomagał. On chce pokój cały na biało, bo mu kupiłam ostatnio, nie wiem, czy wam pokazywałam w którymś vlogu. Chyba nie. Kupiłam mu ledy, bo chciał ledy. Także jak sobie włączy, to żeby nam sobie zmieniał kolory. O, raz niebieski pokój, raz zielony, wiecie, ledami można sobie sterować, że pokój później ma różne kolory, ale podstawą jest to, że pokój musi być na biało pomalowany. Kurde, tak mrużę oczy, mnie strasznie razi światło. I co? To wszystko, moi drodzy. Balkon też muszę ogarnąć. W ogóle firanki muszę zmienić. A na lajkach patrzyłam, bo chciałam firanki kupić, bo Kostkowi kupiłam ostatnio na lajkach firanki. Nie wiem, czy wam pokazywałam. To bardzo ładne są. Za 15 euro. I chcę do salonu jeszcze kupić dwie, bo mam tutaj takie dwie, o.
Białe, ale już są tak wyłechtane, już się ich nie da doprać, już ten kolor to jest po prostu szary. I co jeszcze kiedyś je namaczałam w sodzie, bo one mi zżółkły, bo Niko spalił w domu kiedyś, nie? I namaczałam je kiedyś w sodzie i ten materiał przez tą sodę stał się taki bardzo cienki i się drze. <laughs> Normalnie się drze, firana się drze. Bardzo łatwo się drze, więc wymienię te firanki też. Tak, pomalujemy mieszkanie, wymienimy firanki. Trzeba wrócić na tory, jeżeli chodzi o pracę. Koniec lata, koniec wakacji, koniec gości. Ogarniemy chałupę. I później nie wiem, jakie będę vlogi nagrywała. Może tematyczne. <laughs> Zobaczymy. A może będę gdzieś na wycieczki jeździła do Aten. Zobaczę jeszcze. To by było wszystko, jeżeli chodzi o tego... Nie motor. To by było wszystko, jeżeli chodzi o tego vloga. Ja już się z wami żegnam i pozdrawiam gorąco. Cześć.
You and me, we meant to be in the great outdoors, forever free. Ah.